Eksperyment polega na umieszczeniu sześciu nasion fasoli między dwoma pojemnikami nasion lnu, które na dnie mają magnesy. W pierwszym pojemniku z lewej strony jest magnes o biegunie północnym, w drugim pojemniku z prawej strony jest magnes o biegunie południowym. Dodatkowo na naczynie z fasolą została założona cewka Lakhovskiego. Jest to podwójnie zwinięty drut miedziany osiem milimetrów, ułożony na płask, skierowany na północ otwartą stroną okręgu. Tą metodę porównam z nasionami kontrolnymi z poprzedniego eksperymentu. To jest film o tytule Fasola kontra magnesy. W trzeciej dobie eksperymentu wykiełkowało sto procent nasion, czyli wszystkie sześć sztuk. Porównując z nasionami kontrolnymi, wykiełkowało tylko pięćdziesiąt osiem procent. W pojemniku kontrolnym sto procent nasion wykiełkowało dopiero w piątej dobie. W szóstej dobie fasola wypuściła dwa liścienie, co stanowi trzydzieści trzy procent. W siódmej dobie fasola wypuściła trzy liścienie, co stanowi pięćdziesiąt procent nasion. W ósmej dobie fasola wypuściła cztery liścienie, co stanowi sześćdziesiąt siedem procent. Porównując z nasionami kontrolnymi, w ósmej dobie nasiona kontrolne wypuściły trzy liścienie, co stanowi dwadzieścia pięć procent ze wszystkich nasion. W dziesiątej dobie nasiona z cewką Lakhovskiego wypuściły pięć liścieni oraz odnotowałam szybki wzrost rośliny. W dwunastej dobie nadal roślina miała pięć liścieni, co stanowi osiemdziesiąt trzy procent wszystkich nasion. Liście były duże, roślina mierzyła trzynaście centymetrów. Objętość pojemnika była podobna do pojemników, które zawierały dwanaście nasion fasoli, czyli dwukrotnie większej ilości. Porównując z pojemnikiem kontrolnym, w dwunastym dniu odnotowałam dziewięć liści fasoli, co stanowi siedemdziesiąt pięć procent oraz liście były mniejsze. W piętnastej dobie odnotowałam, że wszystkie sześć nasion wypuściło liście.
Przesadziłam roślinę do większej doniczki. Podsumowując eksperyment, wypadł on najkorzystniej ze wszystkich moich dotychczasowych doświadczeń i widać tu ewidentnie, że ta metoda przyspiesza wzrost roślin. Jakie ta metoda będzie mieć skutki, jeśli chodzi o wielkość plonów, będę obserwować w kolejnych etapach wzrostu fasoli. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.